Dobra, była przerwa na cygareta. Tu to trocha wykosiłem, bo to jest takie ostre. Patrzcie, tu nawet na łokciu. Widać to? Chyba widać. Tnie jak żyletka to pierōństwo. Dobra, kaś wŏs tu postawia. I leca ta drugŏ strōna. I leca ta drugŏ strōna, bo kurde, strach sie zapyntoł, że bydzie, kurde, dyszcz. Ale na razie jeszcze niy pada. Dobra, już jestem, już jestem. Teraz z tych złych wybierymy te nojlepsze. Te takie nojfajniejsze. A te brzydkie to pōdōm do krzokōw. Tam ich niy bydzie widać. Wiycie, jak jest, kurde. Jeszcze ktoś, kurde, pomyśli, że bieda jest abo coś. Nie, nie, nie. Kraj jest bogaty. Zadłużony na bogato. Słysza, że w Polsce sie tyż pomału panika szerzy, że zaś na jesiyń zacznōm gupieć. Ja. To niy jedyn sie na dobrodziejstwo załapie, ale mie to zaś pikło w plecy, pierōństwo. Albo niy jedna. Tu my zaczli tak, to lecymy w ta strōna, kurde, tak. Jakby to tu, kurde, zrobić, żeby to jakoś tak fajnie było. Dōł musi pasować, a gōra może wystawać, to sie potym uchlasta. Żeby sie do śruby niy wpakować. Ale zaś bydōm ôbdzielać, kurde, dobrodziejstwym. Brać to brać, kurde, brać. Wszystko brać, jak dŏwajōm. Brać. O, no tak, kurde. Niy moga to na mocno przikryńcić, bo mi potym ta drugŏ niy wlezie.
Coś tak. Widzã po ciyńciu, żeby było. Ale jeszcze kliknymy tu u gōry. Kurde, jak to tnie pierōństwo. Te rośliny. No wyciōłem, ile mogłem, no ale niy chcã to cołkym tyż wyciōńć. Teroz muszã sie jeszcze przechylić, żeby tu kōnt prosty, kurde, wyłapać. Niy ma jeszcze kōnta prostego. Dobra. I zaś kufno. Wiycie, tam kōnt prosty to jŏ widzã, tylko kurde, czy z daleka, jak już niy umiã sie przijrzeć tymu, to potym już za bardzo go tyż niy widzã. Muszã sie stanōńć do tego, bo niy widzã tego pierōństwa. No. No. Leciuteńko musi iść w ta strōna, ale leciuteńko. Bydzie. Kurde, wyciōłem, ile sie dało. No ale trocha ta roślina trzeba tyż zostawić, bo jak ôna, kurde, wiycie. Jak jōm cołkym ôgołocã, to z nij nic niy zostanie. Już tam suchōm, czy ta baba zaś niy prziszła mi tu marasu wysypać. Ale teroz to ôna sie chyba już niy ôdważy. Chyba, bo to nigdy niy wiadōmo. <clears throat> Jakoś takoś, ô tak, dōmy. Teroz widziałem, wysypuje tam do tyj, tam z kolei do tyj, na drugõ strōnã ulicy.
To mie w zasadzie niy ôbchodzi, ale podobać mi sie to tyż niy podobŏ. Bo ci z kolei zaś wpadnōm na pōmysł, że kurde, my to byli, abo jŏ, abo sōmsiad. I z tego tyż sie może wywołać cyrk. Powiym wōm, z babami to ino zgorszynie. Widać tu, co jŏ tu robiã? Coś tam chyba widać, niy? Z babami to ino zgorszynie je. Łażōm i bamōncōm po tym świecie. Kaj sie niy pojawiōm, tam ino zgorszynie. Pierōna, mōgłech jako piyrszŏ dać ta dugszŏ. A i tak była bydzie ôbcinanŏ. No ale teroz już za późno. Pōdzie może jako, ô, jako ôstatniŏ tam wpakujymy. Dobra. Teroz trza bydzie je. Te nastympne już pōdōm take brzydke, to bda musioł je wyretuszować. Sie, kurde, choby na burza zbierało zaś. Lepij niy, bo jŏ by to chcioł jeszcze, kurde, pomalować.
Ale to już je, już sie niy klei, widzicie, już je dobre take, kurde. W dotyku je okej. Je take miynke. To dobrze. Take mŏ być. Teroz z tych nojgorszych jeszcze trzeba nojlepsze wybrać. Żeby sie niy ôkazało, że cołkiym take głupkowate potym sōm założōne, a take możliwe jeszcze zostały. Te dwa dōmy. No, ta tyż niy je nojgorszŏ. Wszystko musi fajnie wyglōndać na tych YouTubach. Ale wōm powiym, tam sie na kanale wyklarowało. Pouciekali te wszyske. Ale wiycie, co je nojśmieszniejsze? Że suby spadły, niy? Ale ôglōndalność poszła do gōry. Czyli z ciekawości patrzōm dalej, ale suby wziōnły, bo wiycie, solidarność musi być z tōm babōm. Ôni niy wiedzōm, czy ôna je prawdziwŏ, czy je fikcyjnŏ, ale solidarność musi być, no. A jakżeż to inaczyj? Trocha wyżyj. Solidarność musi być, kurde. Ôglōndalność wzrosła, bo jŏ to widzã na tych dupsach tam, niy? Ale suby spadły. Kara dla mie, to je kara. <laughs> Ja pierdzielę. A to je aż tak śmieszne. A nojśmieszniejsze to już sōm te algorytmy z tych YouTube'ōw, kurde. To już je człowiek, już je. To mie tak śmieszy.
Jŏ tam gŏdōm, już nawet niy po polsku, tylko po ślōnsku, niy? Wiycie, ô co chodzi. A tam jakiś, kurde, z Korei Południowej czy Północnej pisze mi, że to super wideo, że tak mu sie podobało. Jŏ se myślã, no, żeś zrozumioł z tego pierōny. Cały YouTube to je takŏ ściema. A jak ktoś to jeszcze bierze na poważnie wszystko, no to je samemu sobie winien. Kiedyś to było normalne, ale teraz to sie zauważyłem, że to je wiynkszŏ ściema jeszcze jak w telewizji, bo ôni to pomału zaczynajōm przejmować ta sprawa. Bo zauważyli, że ôglōndalność w TV im spadła. Wiycie, te babcie i dziadki to zawsze bydōm patrzeć. Ale ôni, to je nojgorsze, że ôni już majōm tak, tyż takõ skleroza, że ôni nawet zapōmnōm na wybory iść. A tu chodzi wszystko ô to, żeby tylko na wybory szli te ludzie. I wybierali zawsze to samo. Zawsze trzeba to samo wybierać, żeby to takie same bagno sie działo. A ôni tyż tam majōm swoje, wiycie, statystyki i to, i tamto, i siamto, i wiedzōm, widzōm, że kurde, gŏdajōm, a tu ôglōndalność niby w TV je, ale w tym, ale na wyborach, kurde, tych babciōw corŏz mniyj.